Dzień dobry, z tej strony eistorner, a ze mną jest...
Infernal. Mamy tutaj ciasteczka, chodź, skosztuj. Skosztuj ciastek. Hehe, poniacze. <laughs>
Ten twój ryj! Aaaa!
Ej, tu jest z portala, ale jajo.
Chapter pierwszy.
Aperture Laboratories.
Inter... Intermission area. Please take a while to relax. This big cookies and punch by the door and...
Ty słuchaj. Jeżeli popełnię samobójstwo...
What the fuck?
<laughs>
Co ty robiłeś, jakby nie było?
Nic, po prostu przygniotło ją mm, maszynka. Wiesz, wypadki się zdarzają.
Pomogę jej. Ej, nie mogę.
No właśnie nie możesz. Patrz, ja tutaj urządzę teraz. Patrz, on ogląda poniacze. Zaczął się egzekucja.
Co, gdzie? Biedak. Tak to się dzieje, jak się ten...
Dobra, chodź już. Wow, chodź tutaj.
Gdzie?
Do tych drzwi.
Czemu to tak mruga?
Patrz, wrócił nasz kolega. To ja go biorę ze sobą. Uhu.
Ja u ciebie też tak mruga?
Tak, bo to jest to światło.
O. Ej, nasz kolega, czekaj, czekaj.
Powieszę go. <laughs>
Może zrobimy takie coś.
O Boże, teksturę będzie zmieniał.
No ja zepsuło się. Dobra, chodź, wychodzimy stąd.
Poczekaj, ja chcę go pokolorować. Albo dobra, nie, walić to, chodź. Chodź, bo ta żarówka mi zmniejsza klatki.
Ja mam pięćdziesiąt ciągle. What the fuck?
Wow! Tak, wyszedł ze ściany. Nie! Ja zamykam drzwi za sobą. Ej, prześpimy się tu.
Może tu zostaniemy?
E, tu jest ten punkt zapisu, wiesz, punkt kontrolny, tak jak w Escape'a w Minecraft. <gasps> Nowy nagrywamy Minecraft.
Tak, komórką.
Tak, słuchaj, bo tutaj są zombie, ej. Tutaj po kimś został...
Buty!
Jakie ja?
Bierzemy.
To ja biorę drugi. O, zniknęły mi.
Ej, bo ty... Shoes picked up. A czy shoes picked up?
Aha, my mieliśmy to wziąć, super.
Czemu te drzwi są...
A, bo tak jakby niechcący je przesunąłem. A to się da otworzyć? Ale jaja. Klucze! Patrz, jak to teraz wygląda z tamtej perspektywy.
Ej, czemu to są trumny?
E, lol. Nieśmiertelne trumny.
Ej, tu się koleś powiesił.
Ej, patrz. Nie, to ja go powieszę. GibeN! Gdzie ja jestem? Odwróć się.
Nie, ja nie chcę umierać jeszcze.
Ej, czemu ja tak wolno?
Czemu ty nie masz broni?
I czemu ja tak wolno chodzę?
Ej, nie wiem właśnie. W tyfy.
Też tak chodzisz wolno?
Nie. Ja mam wszystko normalnie. <coughs> O! Ej, what the hell? What the hell?
Ej, bitch, nie mogę stąd wyjść.
Mi się zmieniają mi się nagle wszystkie te level.
Jakie schizy, ale no odsuń się.
Jesteśmy na korytarzu jakimś.
Czemu ja tak wolno chodzę?
<laughs> Pomóc ci?
Nie.
To nie. Dobra, idę w prawo.
Aha, bo ja pierwszy przez to wszedłem i to tak ma być po prostu.
Dobra. Do...
What the fuck? <laughs>
Dostosuję się do twojego tempa.
O, rewolwer.
To ja też sobie biorę rewolwer, żeby nie było, żeby był klimat.
Ale chodź tak jak ja, bo ja muszę...
Idziemy.
Wpasuj się w klimat.
<laughs> Się dostosowuję do twojego tempa tylko. O Boże. Czekaj, mamy tutaj żarówkę. Będzie jak w B F-ie. Nie, nie będzie. Czekaj, bo tu jest jakiś żółty klocek.
Klocek. Gramy w Minecrafta.
C cztery. C cztery.
Aha. I co to tak? No, to jest chore.
Ahmed, detonuj. Dobra.
Why? Tak będzie do końca?
Hał, hał, hał.
Łow, łow. Pieseki.
Biezek.
Yy.
Dupka pieska w słoiku.
To samo chciałem powiedzieć.
Ej, tutaj masz ten, detonować.
A, to się odsuń. A, okej. Odsuń się! Odsuń się!
Jak uciekł. Wszyscy do tyłu.
Czemu ja tak wolno chodzę?
Wszyscy do tyłu, jestem druid osiemdziesiąty drugi level. Policjant! Ty, jakie jaja.
Idziemy do Hitlera?
Tak. On mnie przeraża. Ej, wanna, okej.
Eee...
Okay. Eee.
What?
To był teleport.
I czemu ja dalej jestem taki spowolniony?
Bo tak ma być.
Dobra, powiedzmy.
To nie może być zwykły korytarz. Wow. Zdaje się, że ukończyliśmy.
A że to... Że to już? Wake up.
Wake up, you're to be con... Aha, profesjonalne napisy. Tylko że widzę kawałek twojego ryja. O, teraz jest...
Też wyjść nie mogę.
No.
Eee, no.
Tak.
To bardzo robiło... No. Miało sens.
Tak więc dowiedzieliśmy się, że za wszystkim stoi Hitler.
Tak. A właśnie, jest następny chapter. Shield Butter Baby.
Okej, myślę, że właśnie to.
Czekaj, czekaj. Czekaj!
Okej.
Przeskończę to. Zobaczymy, co będzie.
To be continued, probably. Ach, ty ostry techno.
Ja widzę twoje zęby.
Ja widzę twoje krocze. Bo ja kucam obecnie. Shadows made by Akuma Akira.
A nie, to już, to się to ciągle ten.
Art by Akuma. Tak więc do zobaczenia.
Dobra. No do zobaczenia, do zobaczenia.